To nie szaleństwo, to nie żaden dramat. Idziemy w dobrą stronę, działamy dla Pana.
Te pieniądze muszą trafić do osób, które ich potrzebują.
No totalnie. Tylko jak?
Nie mówimy o tym nikomu.
To co, może tutaj?
Ja bym dał trochę niżej.
To jest sprawiedliwe.
Przejrzę to i zrobię listę potrzebujących. A co jeśli ktoś nas złapie?
Jezus się dał zabić za nieznajomych, a ja nie mam się przyznać za ziomków?
Co może pójść nie tak? Działamy. Bóg jest po naszej stronie.
Kradzież to grzech.
Wiem, ale czy ksiądz to wie?
Staram się, a ty jesteś niesprawiedliwa jak wszyscy.
Ja nie przyszedłem do spowiedzi, tylko po pomoc.
Serio?
Bycie dobrym nie jest łatwe, tak?
No tak.
No, Pan Jezus był i zobacz, jak skończył.